Witam, Mireczku, co proponujesz? Do 30 klocków, minimum 160 kunia. Audi, Mercedes, BMW albo Volvo. Najlepiej w automacie. A proszę bardzo, oto moje propozycje. Audi, tu celuj w A4 B8, raczej przed lifta w 2.0 TDI w manualu. Automaty są DSG, ale musisz brać taki wyłącznie z pełną historią serwisu. Nie ma jej, to tylko manual. Benzyny są słabawe, bo lubią chlapnąć sporo oleju, więc diesel to bezpieczniejszy wybór. Przebiegi znajdziesz poniżej 250 tysiaków, ale tak z budżetem 30 klocków. Na Q5 budżet słaby. BMW. I tu jest zdziwko, bo Mireczek poleca E60. Ano w tym budżecie i z automatem to fajny wybór. Celuj w diesla 3.0, bo masz pancerny silnik i świetny automat ZFA 6HP. Oczywiście, jego też trzeba serwisować, więc celuj w naprawdę zadbany egzemplarz, bo inaczej będzie drogo. Często masz tłuste wersje, tak wyglądające. Mieczysław. Tu zdecydowanie brałbym C-klasę W204, ale w pakiecie AMG. Ale przed lifta z dieslem 2.1, bo tam siedzi OM646. To jest prawie pancerny silnik. Masz nawet 170 kunia, ale 136 kunia też podkręcisz grubo do ponad 160. Masz manuala, ale też świetny automat. Chcesz benzynę? Weź na kompresorze, bo założysz tam gaziutek. Łoś. Tu brałbym V70 MK3, ale z pancernym i cudownym 2.4 diesel, albo 3.2 benzyna. Diesel jest świetny, mocny i idealnie pasuje do dużego kombi. 3.2 benzyna jest wolnosąca, ale mało awaryjna. Ma grubo ponad 200 kunia, 6 garów w rzędzie i gaziutek wpada. Wolisz mniejsze? Weź V50 w dieslu 1.6.
A jak myślisz o zakupie auta, to sprawdź mój poradnik. Dzięki niemu nie dasz się oszukać Mirasowi. Odrzucisz 80% lewych ogłoszeń, a auto na miejscu sprawdzisz jak profesjonalista. Pokazuję w nim masę trików, jak kupić dobre i bezwypadkowe auto. Link masz w opisie filmiku, w moim profilu lub przypięty w komentarzu. I nie bądź fajka, zostaw lajka. Dzięki, zdrówka.